Hello! I witam wszystkich na moim kanale B B T V Super Bajki. Niedługo zbliżają się święta, dlatego pokażę wam tego Mikołajka. Ho, ho, ho! Święta tuż, tuż. Mm, Mikołaj już powoli zbiera prezenty dla was. Bądźcie jeszcze hmm, grzeczni, a przywiozę może podwójny prezent. Kto wie, kto wie. Ho, ho, ho. Dziękujemy, panie Mikołaju. A dzisiaj zobaczymy, co znajdziemy w tych tutaj kolorowych jajkach. W czerwonym znaleźli, znaleźliśmy postać strażaka Sama. Nie wolno bawić się ogniem ani, ani niczym podobnym. <laughs> Dziękujemy za te twoje mądrości, strażaku. O, jest i świnka Peppa. Nasza ukochana przyjaciółka świnka Peppa, które bajki nawet dorośli lubią oglądać, bo są czasami śmieszne. Tu mamy Maszę, zwariowana dziewczynka z Rosji. Привет, привет, как дела? E, e, słucham? Как дела? E, no dyla, dyla. <laughs> Okej, tu mamy ostatnie jajko, w którym znajdziemy myszkę Miki. O, cześć dzieci, jestem myszką Miki. Ho, ho, ho. Hmm. A gdzie moja ukochana Mini? Mini, poczekaj, poczekaj! O, i to był właśnie Mickey Mouse, myszka Miki. Dziękuję za oglądanie i widzimy się jutro.